Właśnie wróciliśmy specjalnie dla Was na jedną z inwestycji. Jest to siedem wolno stojących domków, które kiedyś zbudowaliśmy, sprzedaliśmy, ale nie o tym będzie temat. Temat jest między innymi o tym, że warto się edukować i zbierać tak naprawdę wiedzę oraz własne doświadczenie. Tutaj, jak widzicie, rynna, słuchajcie, cieknie. No, po latach została w jakiś sposób uszkodzona. Były tutaj różnego rodzaju wichury. Niestety ludzie, którzy tutaj mieszkają, nie za dobrze mówią po angielsku. Raz tutaj przyjechałem, pokazałem im w trakcie deszczu, że to powinni naprawić i zamiast naprawić rynnę, to po prostu wyczyścili ten mur, który był cały zielony z zewnątrz, ale niestety wyczyszczenie muru nie pomoże. Ja jestem przekonany, że przez to, że cała ta ściana jest mokra, w środku będzie pojawiał się grzyb. Więc przede wszystkim nie zwalczajcie skutków, tylko przyczyny. Gdy usuniecie przyczynę, to nie będzie skutku, który przez tą przyczynę jest spowodowany, a w tym wypadku jest to grzyb w domu.